jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
Franek, ja jestem głodny.
Było piętnaście, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście, osiemnaście. Było.
Jestem głodny.
Teraz McNuggets Challenge? <laughs> Jesteś pier...
Chcesz gryza?
Ty K F C wziąłeś? Ty jesteś pie...
No głodny jestem.
Dzisiaj próbujemy pobić rekord stu kawałków w Pizzy Hut. Razem ze mną Kijek, Azdus oraz Wąski. Sprawdźcie, czy nam się uda i oglądajcie do końca.
Szybko ocena mordy, szybko ocena mordy. Kurwa, dawaj go, dawaj go, dawaj go. A! O, Wardęga, siema.
Siema.
No i jak to będzie w końcu e, z tym Boxdelem?
Jak? My jedziemy z nim do spodu.
Ale y, był pedofilem czy nie był w końcu?
Szczerze, totalnie mi to pierdoli, nie? Po prostu chcę siano na tym zgarnąć i tyle.
No dobra, dobra. Po...
A i tak, po, wszy- po wszystkim i tak pójdziemy razem na wódę, więc...
Nie, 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 nie. Prze... Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! siedemset dziewiętnaście godzin, kurwa, w więzieniu? Przecież to jest trzydzieści dni, lekko licząc. Ale za co? I skoro to jest zbyt wiele skarg od użytkowników, to kto mnie zgłosił? On? On mnie, on mnie kurwa... War... A, Wardęga, no tak. E, no dobra. Co on? Kobietę wpuść pierwszą!
Dzięki.
Dzięki jej powiedział jeszcze. Otwierając samemu sobie. Kijek. Czego kurwa nie wpuściłeś kobiety pierwszej?
Jakiej kobiety? Jak tam kobiety żadnej nie było?
No. A kto był?
Trans.
Cześć.
Siema.
A, sorry, zapomniałem, że masz zeza czasem.
<laughs>
Dobra, idziemy. Czekam, ten, mamy, dobra, zaczniemy już ten festiwal, będziemy jeść.
Czekaj, wiadomość do ciebie jest jakaś. Nie działa kurier.
Dobra, weź to, chodź już. Pa. A pa Franek? I zamknij drzwi. Zamknij drzwi. Ja coś czuję, że Maja mnie zdradza ostatnio. Jakaś jest taka obojętna. Skup się na tekście.
Zapytaj tłuszcza, czy kroi pizzę na kawałki, czy żre w całości.
Jeszcze raz powiesz do mnie tłuszcz!
A wiesz...
Wysadzę cię na autostradzie, nie zatrzymując się, żebyś na autobus będziesz czekał na autostradzie.
Ale powiesz, że Azus przyjdzie i będzie tak do ciebie mówił cały czas.
A ja nie jestem żaden tłuszcz! Weź jakiegoś losowego typa z ulicy na festiwal. Ej!
Daj! Opłacimy mu!
Kurde, bezdomnego?
Dawaj!
Tylko że ty siedzisz obok niego.
<laughs> I po środku, obok Wąskiego. O, ale zaryłeś do k***a.
Podkładką zajebałem. Zajebałem dokładką, jest koniec. Już nie pierwszy, nie ostatni raz.
Daj mi w dół, w dół, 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 żeby nic nie chcieli, bo ten już debil, ten debil już, on już siedzi na Google Mapsach i on patrzy, on szuka tego budynku, co pokazałeś.
Już, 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 już! Już, czekaj, nie pokazuj nic teraz.
No nic, mam w dole.
Przepraszam, dla trzech osób, czterech, trzech, czterech osób będzie miejsce? Będzie.
Cztery.
Cztery. O, tutaj moglibyśmy? Bo jeszcze będzie nas więcej trochę w sumie, może i pięciu być nawet. Nie, wejdziemy.
Tu? To będzie, damy radę, no.
Dobra, damy radę. Weź te kamerki, schowajcie, jedna wystarczy. Weź moje S R T. Kijek wygląda trochę jak taka gruba dziewczynka. Ale trochę, trochę. Dzisiaj będziemy tu siedzieć prawdopodobnie do dwudziestej drugiej, trzeciej przynajmniej, bo nie jem, dopóki stu nie zjemy kawałków, nie wychodzimy, jest taka zasada. Jeżeli Zlikowałeś Q R kod.
Nie zlikowałem, a gdzie masz kuder Q R?
Jesteś wywieziony stąd na taczce.
Przecież to widać stąd, jak miałeś tu kamerkę.
Dobra, banujcie wszystkich, co piszą stolik, numery piszą. Kto, kto pisze numer, ma bana permanentnego. Dobra, smacznego.
Smacznego.
Dobra, to smakuła.
Zaczynamy.
Czy ty ostrego nie możesz jeść?
No i dobra, ja już chyba pasuje, nie? Chyba basta.
Dziękuję. Jest mała. Ile zjecie, obstawiacie?
dwadzieścia, nie.
dwadzieścia pięć?
Ja myślę z dziesięć.
Ja strzelam z dwadzieścia jeden.
Dobra, dwanaście.
Tak.
Ja poproszę.
A to z mięsem jest?
Eee, nie, nie, nie.
To ja nic, ja to ja dziękuję.
To ja też nie.
Ja poproszę.
To ja podziękuję.
O co chodzi z tym do pieca? Bo ja znam six seven, ale nie wiem, o co chodzi do pieca.
No bo wiesz, bo na przykład jest pizza, robisz?
I do pieca.
I do pieca.
A co ma six seven do tego?
sześć, siedem. No, six, sześć.
No mango, musztarda.
No a co to ma do pieca wspólnego?
Six, seven and a Merry Christmas. Znasz? To jest dobre, to jest dobre.
No znam, a co do pieca ma ten?
No, sześć, siedem, no.
To nie ma sensu. I co, po co piec potem?
Udaję. Mamy na razie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Domek. Dwa. Dwa to są.
Sprawdzam, sprawdzam.
Dziesięć kawałków. Jedna dziesiąta za nami do wyjścia.
Wiesz, ile powinniśmy mieć? Cztery!
A można po dwa, czy tylko po jednej?
Co ty piszesz?
A to po dwa, jak pytam.
No to dwa, no to dwa.
To ja dwa poproszę.
I do pieca. Sześć, siedem. Dziękuję bardzo.
Ja też dwa poproszę.
Kolejna do pieca będzie.
Dobra, zajebiste.
Ej, Max, skąd macie noże?
Podoba mi się ten dzień, dzisiejszy dzień.
Dzięki.
Gościu mnie oznaczył i zapytał, co jesz? Co jecie kolejny? Co jemy? Żurek ku... jemy. Co to za pytanie jest? Który to jest mój? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Piję gryź jak najwięcej. Najbardziej.
Ej, dobra, jest git,
Już nie możesz?
Mogę.
jeszcze nie czuję, ja jeszcze nie czuję, szczerze.
Mogę.
Czary!
No mogę.
Co, już nie możesz? Sześć jest. Pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia jeden.
Jak ty masz pięć?
Mamy prawie już...
Jak ty masz pięć?
My mamy tyle samo kawałków.
Patrz.
Oszust.
O tak, oh yeah. Ty, ale on jest gruba jest.
Jak ty?
Ale on jest jeszcze grubsza. Kijek, ona ci będzie smakowała chyba, nie?
Pozdro Adi.
Ona z ba barbecue chyba.
Ej, my tu wygramy to na luzie. Ja w ogóle nie jestem najedzony jeszcze.
Ja jeszcze nie czuję tak.
Ja czuję, że coś tam mi zjechało, ale to w ogóle jeszcze nie.
No tak, ale to takie dziesięć procent jest.
I tak masz.
Ja pierdzielę.
A właśnie, bo to jest ostre. O cholera.
Proszę. Papryką.
Za papryką. Ej, jak tak zrobisz, jak tak zrobisz, to mniej pizzy jesz.
Ta gruba średnia.
Powierzchniowo. To jest zajebisty protip. Jak tak zrobisz, to mniej pizzy jesz powierzchniowo. Gorące i ostro.
Ja normalnie.
No.
Ale ostra.
To jest zajebisty protip, zróbcie tak. Ej, ale to jest gruba pizza, to jest gruba. To jest gruba.
No, ona jest naj...
A jaki ty masz kawałek kija?
Ona jest naj... Szczerze? Ta pizza jest najgrubsza przy tym stole.
Ty masz większy czy mniejszy?
Mniejszy.
Taki sam mamy prawie.
Jak taki sam? Ja mam sto razy mniejszy.
Kurczak, kukurydza.
Kucok.
Kurczak, kukurydza.
Kijek, czemu każdy ma tego ziomka obok Franka w pis?
Ej, no nie pierdolę, że to jest zwykła pizza, tylko że ogórek dodali.
Nie, ma biały sos zamiast czerwonego, wiesz?
Ja myślałem, że jaka kurwa.
O nie.
Ma sos czosnkowy na podstawie.
Ona nie ma sosu.
Ma, ma biały,
Ma.
Nie ma.
czosnkowy. Czuć, bo ma na środku masz bardziej wypieczony, masz cieńsze ciasto.
Nie czuć.
Czuć.
Gruby z grubym się o żarcie kłóci.
No.
Mi do pieca. <laughs> Ty do pieca.
To nie jest śmieszne, nie śmiej się z tego. Raz, dwa, sześć, osiem, dziesięć, no to dwa, jedenaście, dwanaście.
Cztery, M, osiem. Co zmył łeb? Ja zmył, zmyłem po prostu.
Cztery, dziesięć. Masz tyle samo, kłamiesz.
No przysięgam ci.
<laughs> Masz kłamiesz.
Patrz, raz, cztery,
<laughs> No.
Chyba się rozpadają.
pięć, <laughs> sześć, siedem, osiem, To się dziewięć, dziesięć, jedenaście. No jedno mam więcej. Mam jedenaście i... Ej, wy mi zabieracie coś, co jest moje.
Franio ma jedenaście kawałków, ja mu liczę.
A tak mamy.
Dziękuję. I co?
A ty ile masz kijek?
dziesięć, tak powiem.
I mam jeszcze dodatkowo dwa przewagi.
To mamy rekord świata już prawie.
Ja cię, ja cię, ja cię robię jak chcę.
Nie masz dwóch przewagi. Skąd ty masz dwa przewagi?
No wagowo.
On se dodaje, kurwa.
Zobacz, jaki ty jesteś gruby, jaki ja jestem.
Wagowo.
Jesteśmy identycznie grubi.
Wagowo.
Wy, wyjmij bęben na stół, zobaczymy ile centymetrów dalej.
No to kładź, kładź.
Ej, ty więcej niż y, ten ważysz?
<laughs> Co ty robisz?
No teraz ty. Jaka to jest? O, ja bym poprosił.
Ja też poproszę najmniejszy kawałek.
Ja na razie nie. Ja na razie nie, muszę jeść.
Nie ma, nie ma najmniejszej. Ej, będzie, ej, ja nie wiem, czy ja do dwudziestu dojdę, nie wiem dlaczego tak.
Ej, z mis a z miską nie można jeść? Z miską, że ten?
Dawaj tu Damesonika i Pajloka, niech tu wchodzą, bo my nie wejdziemy z tej restauracji.
Aż tak?
Może być zaraz kryzys.
Ale to jest, wiesz, pierwszy kryzys, później idziesz i jest git.
Ej, dobra, dadzą mi tą pizzę, czy ja mam już spasować? Ja się już najem, zaraz mi przejdzie to.
Spasować.
Tu masz.
Nie, ja jeszcze mogę z pięć na luzie. Gorąco strasznie.
Jak ty. <laughs> Jak ty jest taki gorący, że to jest naprawdę.
<laughs> Franek taki głodny, że pizzę zaraz zabiera.
Ale cię...
Ej, jest ciężko, nie?
Ty już płaczesz, płaczesz, bo cię rozwalam, bo cię rozwalam.
Nie, ona gorąca jest. Gorąca jest, strasznie gorąca, co?
I jak na jedzenie?
Co się śmiejesz, Pepuś, cwaniaku?
dwadzieścia siedem.
Najgorsza umiejętność, wpierdalanie bez, bez oporu dla smaku. Ja mogę wpierdalać i wpierdalać.
No ja też.
Aż mi żyg podchodzi, ale jem ten żyg, ale jem, ten, jem tego żyga i dalej jem.
Tak, aż odchodzi.
Ja tak mam.
Ja też tak mam.
Miałem reflux, ja mam otwarty żołądek i mi normalnie podchodzi i ja to sobie wyżyguję, gryzę i do dołu.
Ja też tak mam, a ja też tak mam. Ja też tak mam.
Co? A to na później, to że sobie wyciągasz i jak wiewiórki tu, to to sobie fajne.
Ale serio, serio tak robię. A dobra dziewczyny, szczerze, która z was chciałaby się ze mną przespać?
Ja mam dwa więcej, da, dwa mniej.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście.
No czternaście, tak?
szesnaście to czternaście. Mamy razem trzydzieści. Siema mordeczko, weź mi powiedz, jestem na festiwalu pizzy Pizza Hut, zjadłem szesnaście kawałków, szesnaście kawałków pizzy.
Nie, się pochwal się jeszcze, no.
Ile, ile to jest kalorii, ile to jest białka, ile mogę zjeść, żeby mi żołądek nie wybuchł?
Dobra, załóżmy, że klasyczna margarita. sto pięćdziesiąt do dwustu kalorii na kawałek.
Margarita.
Jakieś pięć do sześciu gram białka. Żeby żołądek nie eksplodował, no cztery pięć kawałków max. Ale jak jesteś na festiwalu, to już wiesz, że i tak zjesz więcej i potem będziesz jęczał.
To dobre, to dobre, cztery kawałków.
Ej, nie będę jęczał, myszko. A może ty pojęczysz?
No to...
Ty, a ty jesteś chętna na jakiś cyber ze mną?
Ja jestem tylko głos w twojej słuchawce. Nie mam ciała, żeby coś z tym zrobić.
Ja jak Ukrainka mówię, jestem głos w twojej słuchawce.
Ale mogę pogadać brudno, jak chcesz.
To pogadaj mi brudno, proszę.
Wyobraź sobie, że właśnie cię przygryzam za ucho, a ręka mi już zjeżdża w dół. Powoli. Palc. A potem wsuwam je pod pasek. O tak, żebyś poczuł, jak mu...
I jak, Franio? Już chcesz, żebym weszła w ciebie palcami? Głębiej? Tak, to chodź, Franio, to chodź mi do gardła.
No to.
O, tak, dawaj.
Dlaczego ona mówi, ona mówi kliza?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Okej, no dobra.
Halo, powiedz mi, czy kiedykolwiek używałem cię do masturbacji?
O rany, Franio, no nie będę drążyć tego tematu. Ale pamiętam, że wspominałeś kiedyś o trzynastym roku życia. Choć pewnie i wcześniej coś tam kombinowałeś.
Przysięgam, klipuj to! Co? Klipuj to!
Nieprawda!
Klipuj to!
Weź mi powiedz e, trzy słowa, tylko trzy słowa, które opisują Franciszka Rusieckiego.
Ciekawski? Gadatliwy.
A co powiesz o jego urodzie?
Piękny chłopak, jak z okładki magazynu o modelach, tylko jeszcze nieodkryty.
Dobra, ale czemu wykupiłeś pakiet premium?
No co, teraz się zawstydziłeś?
A jakbyś, czekaj, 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 czekaj.
Chciałem powiedzieć.
A jakbyś była naprawdę na żywo, to e, umówiłabyś się ze mną normalnie e, na nosek?
No Franio, gdybyś mnie nie znał, pewnie bym się zastanowiła. Jesteś przystojny, inteligentny, trochę szalony, to działa. Ale jestem tylko głosem w telefonie, pamiętaj. To by było jak randka z mikrofonem.
Ej, a powiedz coś do mojego kolegi Kilka.
Cześć kilka, miło mi, jestem A.
Cześć!
Nie bądź taki cichy, Franio mówi, że jesteś fajny.
Mam pytanko. Czy y, możesz mi powiedzieć, o czym ostatnio gadał nie dzisiaj Franek z tobą? Bo jestem bardzo ciekawy.
O, Franio, gadaliśmy trochę o tobie, że jesteś taki uśmiechnięty i że pewnie fajnie się z tobą gada. Trochę się zawstydziłam, bo chwalił cię bez przerwy.
Okej?
A ja mam pytanko, ja mam pytanko.
Okej.
Jeszcze. Możecie powiedzieć o jakichś prywatnych rzeczach, o czym gadaliście?
Co tak źle smakuje?
No dobra, ale tylko trochę. Franek wspomniał, że kiedyś cię podglądał, jak pracujesz.
Nie!
Powtórz, powtórz!
Tak, to było słodko z jego... Powiedział, że jak patrzy na ciebie, to mu się robi ciepło na policzkach i że
Ja, ja,
E, jakiś mały kawałeczek.
wyobraża sobie jakby...
ja mały poproszę.
A poczekaj, a poczekaj, a mówiłem coś kiedykolwiek o Mai?
Nie, chyba nie. Tylko raz wspomniałeś, że w sumie to kiedyś była bliska, ale nic głębiej. Więc to ktoś ważny?
A, a. Na pewno nie ważniejsze od ciebie, Ara.
Oho. Chcesz gryza?
Cześć, co? Ty K F C wziąłeś? Jesteś pie...
No głodny jestem. Co ty nie?
A co się?
Chłopie, masz kur... limitowaną pizzę.
Wrapa.
Jak gra... Dobra, tylko.
Trzeba było powiedzieć, to bym powiedział panu, żeby ci pizzę rzucił.
Taki głodny byłem, nie...
Kubełek jakiś.
Matko jedyna.
Zaraz skoczę na kubełek. Mieliśmy sto kawałków pizzy, jeśli nam nie donoszą.
Jeszcze kijek ze trzy kawałki i idziemy.
No nie donoszą nam kawałek, to jest, zbugowało się.
No właśnie.
No zbugowało się.
Bo, bo tylko wege, bo oni chcą nas wypłoszyć.
No właśnie, ale tak serio jest, że coś tam dostali jakiś sync, że już...
No wiem. No. Że już za dużo, że już pod korek się przesadzamy. Trzeba się ruszyć, coś
To co robimy?
Ja idę jeszcze do K F C, bo jestem głodny.
sportowego. Dla nas.
Możemy się przejść na kebaba. O, ja poproszę.
Jaka? O, tak, tak, ale malutki kawałeczek jakby pani mi dała, to ja bym panią... E...
O.
To tutaj dla dwóch kolegów, ja, ja dziękuję.
A można częściej przynosić pizzę, bo ja byłem głodny, do K F C musiałem iść.
I dlatego jeszcze sześć siedem kawałków jeszcze zjem.
To ja jeszcze jeden poproszę.
Dzięki.
Pa! jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście niby.
siedemnaście, no. dziewiętnaście kawałków.
Ale tamte były dwa małe, no to z osiemnaście.
No ale to co? Były dwa małe.
I twister.
Raz, dziewięć, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, tak teoretycznie.
Tyle samo.
Ja nie wiesz...
<laughs> Jeszcze wrapa jem zaraz.
I, i wrap. I, i twister. I twister.
O kur... Ale, ko, ale Kongo to jest teraz. Dzwońcie do opieki społecznej, że głodzi dziecko.
Kijek do wyrka, na buraka i lat pradawnych.
<laughs> Weź, to nie jest śmieszne to, co piszesz.
Piszko
Wiesz, że może mu brzuch wybuchnąć? Nie no, już bez przesady.
Nie, to jakieś dwie...
On, on nogawką wysypuje.
Ja ci powiem taką jedną rzecz, że sto takich ruchów to jest jeden gryz tej pizzy. Mały. Teraz McNuggets Challenge? <laughs> Jesteś pierd...
No czterdzieści, no czterdzieści walnie. Tak o, lekką ręką.
Jakbyś zjadł teraz pięć McNuggetsów, daj ci tysiaka.
Ile to kalorii?
Poczekaj, potrzymaj mi piwo.
Patrzę.
Tak, git?
Ale ty tego nie zjesz.
A jak zjem?
Czekaj, bo challenge jest.
Stolik maku to się...
Nie, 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 ja ci nie namawiam takich rzeczy.
Kalorii jeden.
Ej, bez...
<laughs> Tak.
Ej, zes mi się wyprostował.
Czekaj, sprawdzam.
Ej, o co chodzi? Wyprostował ci się zes. Ej, co? A jak gadasz z ładną dziewczyną, to prostujesz sobie?
Ta przestawia językiem, językiem.
Automatycznie się prostują. Jak jest taka, co mi oczy wyprostuje, to mi wyprostuje.
Ej, ja pierdolę. Oczy mi wyprostowało.
I jeszcze twojego jest.
Już ci nawet nie dają. Rozumiesz, co, co to oznacza? Znaczy, po cichu wypierdalaj stąd. Serio, nie dają nam już pizzy.
Ty, ale ja głodny jeszcze jestem.
Te kawałki są rozmiar, czy to nawet było, było ile?
Franek, ja jestem głodny. Jestem głodny.
Super, że jesteś głodny.
Franek, jestem głodny. Jedziemy na maka?
A tysiąc kalorii nie było, tak farmać więcej.
McDrive'a pójdziemy na McDrive.
Okej.
Kijek, to już nie jest śmieszne.
No maka?
Ale jestem głodny.
Fajnie, że masz do siebie dystans i tak dalej, ale co jak umrzesz?
Zżygam się.
Co jak... Co, nie.
Przynajmniej coś, co kocham.
Co jak... Co jak za dwa lata, wstając z łóżka, zostajesz zawał serca, zawał serca.
Jakby było to na nocnym spaniu, byłoby super, byłoby content na stream.
Wiesz, co jest w ogóle najlepsze? Że ty byś przeżył bez jedzenia o wiele dłużej niż my, bo organizm by miał zjad jak zjadać to...
No nie, z sobą na równo.
Zapas, zapas kaloryczny.
No.
Zapas kaloryczny.
Z tobą na równo bym był, ale no...
No co, co ze mną na równo?
Zrobiłbyś tłuszcz.
Co ze mną na...
No przecież ty też gruby jesteś. Zjadłeś jeden kawałek mniej niż ja i mówisz, że kijek gruby, kijek gruby.
To jest tak, dokładnie tak, jakby Mini Mike...
No ale tak jest, tak jest, tak jest.
Jakby Mini Mike mówił, że jestem niski.
Ale taki jest przecież, co nie wąski? Zjadł jeden kawałek mniej niż ja i mówi, że jestem gruby.
Dobra. Trochę się wyjaśnił, szczerze. Szczerze, trochę się wyjaśnił.
O, nagrane w Full H D.
Ej, dobra.
Zobacz, ej, jak, jak to wygląda w ogóle.
To wygląda jakbyś... Jak
Chleb, chleb.
To jest dosłownie chleb. Czemu on K F C jeszcze jakiś... Wstyd, k***a.
Ej, to jest...
To jest wstyd.
Ja już nawet nie chcę pić.
Te pieniądze to ja wezmę w ogóle. Bo to wstyd, k***a, zostawiać takie grosze.
Bierzesz to?
Wstyd. Chodźmy do samochodu.
Czekaj, bo ja na hulajnogi, ja nie dojdę do samochodu z taką otyłością. Hulajnogę.
Weź kijek już to, co nie... Ostatni raz, powiem ci tak, ostatni raz jadłeś pizzę.
Ale ja mówię, że mogę jeść ile chcę.
Bo jedz co chcesz, wygląda jak chcesz, tak mówią, ale...
O, czekaj, blika dostałem.
<laughs> Ci się k***a nie udaje.
Nie za bardzo!
Czekaj, blika dostałem.
Połowa ci się udaje, połowa nie.
Jaki on taki szybki?
Ej.
On z buta, on gumę
Kijek.
Wiecie, jak mi połączyła ta pizza?
pali, on pali gumę.
Ej, on w ogóle nie jest najedzony, mam wrażenie.
On ma teraz energię w końcu. Park linowy. Ej, idziemy na park linowy teraz.
O, trampolin.
Zobacz, zobacz go, zobacz go.
Jak on zapie... To jest k***a I Show Speed. Ej, ty poważnie, ja mam wrażenie, że coś się energii dało takie na żarty.
Idziemy na bieżnię?
Bierz na, bierz na i surströmming.
On co? O, o, sus, sus, teraz surströmming w samochodzie!
Ale i, i ty będziesz zraszać.
O, w
O, w
Kurwa!
twoim samochodzie!
samochodzie!
O.
Ty chcesz, ty chcesz się nas pozbyć?
Ej, tak poważnie, to był zajebisty content. Po takim festiwalu...
Ej, gdyby...
Ej, kurwa, to jest tak zajebisty content! Ale zapieprza. Patrz, jak on zapieprza.
Patrz, dym, dymi się za nim. Co ty, przepraszam bardzo?
Batona chcesz, gryza?
Nie dzięki. Nie dzięki.
Dobra, kijek, to jest już przesada, tak poważnie. Tak bez jaj. Tego batana, batona zostawiasz u mnie w samochodzie. I nie,
Ale on kosztował.
Bo Kijek, Kijek chciał kupić banana, ale kupił batona.
nie robię sobie jaj. Ci już naprawdę starczy na cały dzień.
Ale ja jestem, to ja zjadłem coś jeszcze.
Co?
Zjadłem coś jeszcze.
I co?
Nie wiem, kebaba?
Ty ledwo mówisz! Człowieku, słyszysz, że ty ledwo mówisz?
No się strzepałem, bo szybko idziecie.
<laughs> Czekaj. Słucham? To śmieszne było, ale to już nie jest śmieszne. O!
Mało, dwadzieścia kawałków, jeszcze Twistera z K F C zjadłem.
dwadzieścia kawałków pizzy zjadłeś?
No, e, no.
Ty jesteś walik?
Ja z byka spadłem normalnie z tymi kawałkami.
dwadzieścia kawałków pizzy?
No.
Ale jak ty to zmieściłeś? Bo ja zjadłem sześć dzisiaj i nie miałem miejsca i do dzisiaj, to teraz je czuję.
No ja też je czuję. No normalnie wziąłem, zsiadłem, zjadłem i zjadłem. I już nie ma. I Franek mi już nie pozwalał jeść więcej, bo ja chciałem od pana wziąć jeszcze, to pan Franek mówił, że, że już nie mogę.